Siemanko! W dzisiejszym odcinku e, to ja jestem Bambalonik i w dzisiejszym odcinku będziemy os- otwierać saszetki Pokemon Brilliant Stars. Dawno nie słyszę, nie, ogl- nie, nie, nie było nowych odcinków. Przepraszam was za to, moi widzowie. Sorki, że poprzednio nie było odcinków, bo miałem wiel- bo była wielki ten, była wielka przerwa techniczna z moim kanałem. Nie mogłem nic nagrać. Ale w dzisiejszym odcinku zostały mi dwa, dwie ostatnie saszetki, bo otwierałem z jakieś pięćdziesiąt pięć o, po z ostatnich saszetek i tego nie nagrałem. Oczywiście te dwie saszetki są z Elite Trainer Boxa, a więc dobra, zacznijmy e, od otwierania pierwszej saszetki z Shayminem. To są moje dwie ostatnie saszetki, więc... Więc e, pod koniec odcinka w- wam coś pokażę i to was szok- szokuje. I pokażę wam moje e, dwie najlepsze karty, jakie dropnąłem z serii Pokémon Car Brilliant Stars. I przedstawię je na dzisiejszym odcinku. Mamy tutaj kodzik. Oczywiście on będzie dla mojego e, asystenta Ho- Hordyńskiego, który czasami przychodzi. I przekładamy cztery karty. Raz, dwa, trzy, cztery. Uwaga, mamy tutaj, e, mamy tutaj e, mroczną energię, Frenzying Agalar, Probopass, Team Gel Chair, Buizel, Gible, Trapinch, Castform, Froakie, e, Rosen Backup i kolejna trawiasta Wormadam. Okej. Teraz druga saszetka z Arceusem. E, Druga saszetka z Arceusem. Ją tutaj dam do kamery. Oczywiście. To jest e, najnowszy odcinek z otwierania kart Pokémon. Chociaż ja, ja mam więcej kart rzadkich od y, Hordyńskiego, mojego asystenta. Więc wiadomo. Moi widzowie, musicie to obejrzeć. To jest e, ostatni odcinek z otwierania kart Pokémon w tym odcinku. To znaczy będą jeszcze, ale nie wiadomo kiedy. Raz, dwa, trzy. Mamy podstawkę V-Star! Będzie na bank karta V-Star, widzicie. Tutaj mamy podstawkę karty V-Star, więc możliwe, że może być Rainbow. Więc Cinccino, e, Glazing Gloves, Floatzel, Gible, Trapinch, Exeggcute, Starly, Shroomish, Hitmontop w rewersie i mamy Charizarda V, kolejnego Charizarda V.
Jednak mamy kolejnego Charizarda V po raz następny. Następny Charizard V to już jest trzeci. I za chwilę pokażę wam moje wszystkie e, karty, jakie dropnąłem w serii Pokemon Brilliant Stars. Zaraz je wam tu przedstawię. Honorowo je przedstawię. I oto proszę bardzo, moje wszystkie karty, e, moje wszystkie rzadkie karty z serii Pokemon V-Star. To znaczy no Pokemon, e, właśnie Pokemon Brilliant Stars. To są moje wszystkie karty, jakie zebrałem. I moja pierwsza karta to jest Charizard V-Star, który był oczywiście na poprzednim odcinku. Pamiętacie, co nie, moi widzowie? Więc oczywiście jest podstawiony z Elite Trainer Boxa jako nowa podstawka z Arceusem. Tu mamy jeszcze dzisiejszego Charizarda V na odcinku. Dzisiaj taka zarąbista karta. Mamy Whimsicota V-Star. Oczywiście go dzisiaj... E, nie wiem czemu ja nie nakręciłem wtedy tego odcinka. Mamy tutaj też Charizarda V, innego Charizarda V. Nie wiem czemu ja mam farta do tych Charizardów, bo ja trafiłem dzisiaj takiego Charizarda, a później trafiłem takiego. Plus jeszcze jest w koszulce. Ten Whimsicott też jest w koszulce. Mamy tu jeszcze taką ho- holograficzną kartę Duskonara. Full art jest karta. I ona jest tam z jakimś trenerem karate. I Mewtwo w reversie. Mewtwo w reversie. To jest właśnie ciekawa karta. Oczywiście ten Hitmontop w reversie i te inne poksy. To te dwa karty w reversie sobie dodam do koszulek. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, to łapkę w dół. I za niedługo na moim e, nowym urządzeniu coś was na pewno też zaskoczy, bo, bo e, ja już na, będę mieć za niedługo wpuszczony nowy kanał, który będzie się nazywać Pan Balonik F N A F. Tylko on dopiero pojawi się e, e, dwudziestego maja się pojawi i, i on już będzie czekać tutaj na was. Więc zostawiajcie subskrypcję i do końca maja macie dobić trzysta subskrypcji, ok? Więc życzę powodzenia w dobijaniu trzystu subskrypcji. Żegnam, pa.